14. konferencja Ogólnopolskiej Opieki Paliatywnej. Jesteśmy na stoisku firmy.
Metalowiec Namysłów, spółka z o.o.
I co Państwo oferujecie?
Firma nasza od wielu, wielu lat produkuje łóżka szpitalne, szafki przy łóżkach, wyposażamy szpitale, zakłady opiekuńcze, hospicja. Staramy się pokazywać na konferencjach, dużo, bo ostatnio w Rzeszowie konferencje również, wyroby nowe. Nowe, to znaczy na podstawie opinii klientów staramy się zrobić wyrób, który będzie bardziej dla nich przydatny. To znaczy w tej chwili żeśmy przygotowali łóżko w obudowie drewnianej, obniżane. Łóżko, które jest 23 cm od ziemi, to jest dla osób chorych, z tego co nam klienci zgłaszają na Alzheimera. Druga rzecz, ma podwójne podnoszenie poręcze, dwustopniowe podnoszenie. W związku z tym, że materac na leżu zajmuje 10 cm plus 10 cm materac zmiennociśnieniowy i te poręcze są za niskie. Zrobiliśmy w tej chwili na słupku drugi stopień podnoszenia i chcieliśmy to pokazać, żeby klienci zobaczyli, czy to akurat łóżko będzie im przydatne. Drugie łóżko mamy też nowe, które sprzedajemy praktycznie na kraje starej Unii. Mamy odbiorcę w Holandii, który kupuje te łóżka i sprzedaje do Włoch, Hiszpanii, Niemiec, Holandii, wszędzie po prostu dla nich to robimy, ale w tej chwili mamy coraz większe zapotrzebowanie na rynku polskim, ponieważ naród niestety, ale też no, są osoby otyłe, nie ma co się oszukiwać. I to łóżko jest o różnych szerokościach, od 90 cm do 140. To jest dosyć mocne i wytrzymałością leża do 250 kg. Także to są dwa nowe wyroby, które chcieliśmy na konferencji właśnie, staramy się dostosowywać wyroby do Tam, gdzie po prostu przedstawiamy nasze wyroby, staramy się dotrzeć do klienta ostatecznego, takiego, którego to interesuje. Myślę, że dosyć jest zainteresowanie, ludzie podchodzą, pytają się, próbują, mówią, że to jest to. No zobaczymy, rynek pokaże. Także to są nowości, oprócz tego mamy całą gamę wyrobów, które sprzedajemy już od wielu, wielu lat właśnie do szpitali. Nie?
Jakimi zasadami kieruje się Państwa zespół konstrukcyjny w rozwoju technologicznym, w nowinkach technicznych? Przecież to wszystko się rozwija. Co jest najważniejsze w tym?
Najważniejsza jest opinia klientów, najbardziej właśnie do tego typu imprezy, dlatego że tu przybywają osoby, które pracują na tym tak naprawdę, tak? Oni wiedzą, co im potrzebne jest i my słuchamy ich po prostu uwagi i staramy się właśnie wdrażać te uwagi, te wyroby, usuwać usterki, które oni twierdzą, że jest to złe, to niedobre, to to usuwamy, a to, co oni by widzieli, jeśli oczywiście jest to zgodne z normami, bo niestety wiele rzeczy się nie da zrobić, bo oczekiwania klientów są ogromne. Tylko nie wszystko można zrobić, ponieważ to nie spełnia norm. Niestety musimy się trzymać norm. Tak to wygląda.
Widzi Pan różnicę między zapotrzebowaniami na rynku europejskim a polskim?
Powiem tak, myślę, że to w tej chwili się wyrównało. Tak jeszcze 10 lat wstecz to łóżka w obudowie drewnianej robiliśmy tylko i wyłącznie do Niemiec. Jeszcze była wtedy, nie było euro, były marki, to łóżko kosztowało 2000 marek. To na warunki polskie było nie do przeskoczenia, po prostu były bardzo drogie. W tej chwili kosztuje 2000 ale złotych, tak? No jest różnica troszkę i stać jest i Kowalskiego na kupno takiego łóżka i ośrodki, które korzystają bardzo dużo z dofinansowań i kupują bardzo dużo tych łóżek, tak? Także to mówię, ten poziom wyrównuje się. Powiedzmy, oni tam mają jakieś oczekiwania, jak to łóżko, które ja tu Państwu mówiłem, dla osób otyłych, nie? No szukają producentów, szukają, gdzie można taniej wyprodukować, bo oni produkowali, tylko produkowali u siebie, tak? Więc występują do nas zapytaniem ofertowym, my im przedstawiamy propozycje, przyjeżdżają, negocjujemy i albo się dogadujemy, albo nie. Niestety już wie pan, nie jest tak, jak to było kiedyś, że Polska była bardzo tania. No niestety mamy dosyć dużo ludzi, trzeba wszystko poopłacać. Każdy klient też chce dostać pieniążki za swoje wyroby, za elementy, za części, które stosujemy, za stal i też musimy płacić. No niestety tak się nie da już.
Czy firma jako producent takich wspaniałych narzędzi czy pomocy spotkała się z jakimś czynnikiem wdzięczności bezpośrednio, czy od osób chorych, czy od jakichś placówek?
Tak, oczywiście, bardzo dostajemy dużo podziękowań od osób prywatnych. Ja osobiście teraz byłem w Krakowie. Mieli takie starsze małżeństwo miało problem z łóżkiem. To była drobnostka w sumie, ale oni nie mogli sobie poradzić. Nie mogli znaleźć Osobę, która by im pomogła na miejscu, a jeśli ktoś tam się znał, to straszne pieniądze chciał za naprawienie. To dzwonili do nas, oczywiście byłem w Krakowie, naprawiłem im. Byli bardzo wdzięczni za to i pytali się, liczyli się z kosztem bardzo wysokim naprawy. Po prostu im nie obciążyliśmy. Naprawiłem, postawili kawę, wypiliśmy kawę wspólnie, porozmawialiśmy i na tym się skończyło, tak? Ale również tak samo jest i z placówkami dużymi takimi, gdzie sobie chwalą łóżka, że są bardzo dobrej jakości, naprawdę dobrej jakości i służą wiele, wiele lat i proszę mi wierzyć, że sprzedajemy 1500 rocznie łóżek i można może na dwóch rękach policzyć do reklamacji, jakich jeździmy, nie? Także jakość jest dobra.